Siema widzowie, dzisiaj festyn z okazji awansu Makowa, wielki dzień dla wsi i klubu. Piłkarze w strojach sportowych z okazji awansu. Różne festyny są. I dmuchańce.
Na naszym festynie, festynie Klubu Sportowego Maków. Cieszymy się bardzo, że ta nasza praca i zaangażowanie pokazuje w dniu dzisiejszym, że możemy wszyscy razem więcej. Szczególnie wielkie podziękowania na początku dla mam na przygotowanie tego słodkiego poczęstunku. A zbieramy się tutaj dlatego, żeby podsumować jakiś cały ten rok grania w piłkę, że tak powiem, bo zakończony sukcesami. I tu będziemy się rozwodzić bardziej w momencie, gdy pojawi się pan burmistrz około godziny 15. Ale udało się przy napiętym grafiku ściągnąć nieoficjalnie, chociaż my wiemy, że oficjalnie naszego kibica wiernego, zastępcę pana Roberta Farynę i chcielibyśmy powitać pana Roberta wielkimi brawami. Zapraszamy do nas. Mamy poprzez to wszystko, co osiągnęliśmy, nie omijamy gminy i władz i tak jak powiedziałem, bardziej będziemy rozwodzić się o godzinie 15, ale w tym momencie na ręce pana Roberta składamy największe podziękowania tutaj w formie zdjęcia od naszych najmniejszych adeptów za co? Za kasę. <laughs> Dziękujemy. Więc za to, jak nam kibicuje, za to, jak nas wspiera, tak poważnie już mówiąc, za to, jak nas przyjmuje w urzędzie, bo drzwi zawsze są otwarte. Kiedy byśmy nie przyszli, to jakikolwiek problem pan Robert przyjmuje na klatę, więc wszystko jest do załatwienia, do ogarnięcia po prostu po ludzku, tak jak powinno wyglądać jako kibic KS Maków. Jeszcze raz bardzo dziękujemy i przejmuję mikrofon, przekazuję mikrofon panu burmistrzowi.
Dzień dobry Państwu. Miałem nic nie mówić, ale z uwagi na to, że takie ładne podziękowania i tak super mnie przyjęliście, dziękuję za to zaproszenie. Przede wszystkim dziękuję za grę klubowi i za tą pasję, którą przekazują. I życzę Wam przede wszystkim chyba ekstraklasy. Wiecie, ja jestem kibicem i pracuję też w Radomiaku.
I Ligi Mistrzów.
W związku z powyższym zielone serce mam, ale za Makowem zawsze jestem.
I Ligi Mistrzów.
I Liga Mistrzów to za chwilkę, najpierw ekstraklasa, a potem będziemy lecieli dalej. Szanowni Państwo, a teraz no cóż, udanej zabawy życzę Wam i mam nadzieję, że ta pasja będzie się dalej rozszerzała. Wiecie, móc to chcieć, a Wy chcecie i przez to, że chcecie, to macie tak liczną grupę dzieciaczków, które chcą grać w piłkę nożną. Piłka nożna to jest fajny sport, który przyciąga masę ludzi i życzę Wam dzisiaj udanej zabawy. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
A teraz część mniej oficjalna. Idziemy powygłupiać się, znaczy powiedzmy grać w piłkę. Niebieskie stroje, ci piłkarze, że tak powiem, no i ci, którzy będą próbować w czarnych strojach, więc zapraszamy wszystkich, którzy chcą popatrzeć, troszkę się pośmiać na boisko główne. Za chwilę rozpoczynamy mecz drużyny awansowej KS Maków, ci ala zawodnicy kontra zawodowcy w niebieskich strojach. Zapraszamy.
O! Właśnie teraz się szykują do meczu. No to wszyscy są ludzie KS Maków. Zaczynamy makowski mecz. Wyjątkowy, bo zarówno te niebieskie i czarne są makowie zarówno. GoPro. O! Będzie, będzie! Uuu, na poprzeczką.
On by tu mógł strzelić to ludzie, ale...
Faul! Rzut karny. Siema.
W Festynie są lody w kolorze Makowa. Biały i niebieski, makowski lód. Makowski lód na meczu Makowskim. 1-0 dla Makowa, tego w czarnych strojach. Rzut karny dla tego Makowa w niebieskich. Uwaga! Uuu, nie ma gola! Za bramką.
McDonald's, co ty już powiedział?
Gol dla czarnego Makowa na 2-1. Brawo. No chociaż czy ten niebieski Maków wygra, czy ten czarny Maków wygra, i tak będę zadowolony, bo to makowski mecz. Gwizdek jest, ale nie wiadomo, czy koniec meczu, czy przerwa. 3-2 już jest. Niebieski Maków teraz strzelił. No dla mnie to jest niebieski Maków i czarny Maków. 3-3, teraz niebieski Maków strzelił i co ciekawe ten, o, teraz gest fair play. 4-3. Gest fair play. Co ciekawe, on jest kibicem Makowa i również tutaj siadał na trybuny. 4-4 teraz. Uuu, prawie była piękna bramka. 4-4, teraz czarny Maków strzelił. Szalony mecz. Makowski szalony mecz.
5-4 dla niebieskiego Makowa. No i koniec meczu. Czy zmiany? Chyba zmiany są. A nie, tak zmiany, nie koniec meczu. A jednak zmiany są, zamiast... Jednak zmiany. Zamiast końca meczu, bo dużo zawodników na ławce. Karne, rzuty karne teraz będą, bo remis. Pierwszy rzut karny. Karne, bo remis. O, młodzi teraz.
O, teraz ten kibic, który jest na meczach. Uuu! Nie trafił. O, remis karny. Jakaś zamiana koszulkami widzę. Oj! Wygrał, Czarny Maków wygrał. Czarny Maków wygrał. To jest Maków. Cukiernia jest niedaleko mojego domu. Słupek. Mecz młodego rocznika tutaj, na tym nowym boisku.
2015, który również witamy wielkimi brawami i zapraszamy na stół.
I teraz tak zwane asiory moje. To jest moja grupa, która zresztą nie będę im ujmował, nie ma co zabierać im tego, co mają. Na razie nie wiedzą, jak wygląda porażka w tym sezonie. Wygrana ekipa trenera Radka Błazy, zapraszam.
Brawo!
No i teraz ta ekipa zawodowych piłkarzy KS Maków, której mam zaszczyt być trenerem. Przychodząc 2,5 roku temu założyłem sobie, że będę chciał jak najszybciej awansować. W pierwszym roku udało się awansować, co się okazało, tylko na papierze, bo nadal byliśmy w lidze niżej. Ale dzięki chłopakom, dzięki zaangażowaniu wszystkich w walce o nich i tak dalej, że ekipa się, że tak powiem, nie rozpadła. I tak jak już wcześniej powiedziałem, dzięki wsparciu gminy dalej mogliśmy bawić się w tą piłkę. No i w tym roku już nikt tam nie zabrał tego awansu. Kończymy pierwszym miejscem w tabeli.
I dobrze, że nie zabrał.
Dużą radością i z dniem, kiedy wreszcie możemy powiedzieć, awans jest nasz. Chciałbym bardzo serdecznie, bardzo, bardzo jeszcze raz zaprosić kapitana drużyny Mateusza Kota razem ze swoją ekipą.
Mogę ja też? Mogę ja też? Mogę też?
Chcielibyśmy serdecznie podziękować radnemu, panu Waldemarowi Łukasiewiczowi. Zapraszamy serdecznie. Szczególne podziękowania dla kierownika naszego klubu, Marcina Bednarczyka.
A.
Wielkie podziękowania dla osoby, bez której chyba połowę rzeczy, które jest tutaj zrobione w tym klubie, nie byłoby tego, dla pani Joanny Sowy.
I teraz nie mniej taka osoba, można powiedzieć, duch tego klubu, Michał Kot. Teraz podziękowania dla sponsora od samego początku firmy Adamstrans. Wojciech i Przemysław Adamczyk, nie wiem, czy ktoś jest, ktoś może odebrać. Nie mamy chyba nikogo, także wręczymy. Podziękowania teraz dla osoby, bez której pewnie ten klub do tej pory nie istniałby, czyli Robert Skorża. Wielkie podziękowania dla trenera Daniela Sobani. Dziękujemy kolejnemu sponsorowi, Dariusz Łagowski, firma Artfi. Nie wiem, czy jest. Nie widzimy. Podziękowanie dla pana Pawła Kopyta, firma Polblat. Znamy. Franiu, chodź, odbierzesz dla taty. I chyba jedno z najważniejszych podziękowań. Jest różnie, są zgrzyty, ale pan Radosław Pława, zapraszamy do tablicy. Płaza. Dziękuję bardzo. Podziękowanie dla pana Krzysztofa Rękawika. Czy jest? Nie ma, doręczymy.
Także dziękujemy wszystkim i życzymy udanej zabawy. Bawimy się dalej.
No, nie nagrałem tego z piłkarzami, bo ja tam byłem. Taką nagrodę dostałem od prezesa klubu za kibicowanie. Awans jest nasz. No tyle, że słabo widać. No słabo widać na razie. Z drugiej strony pisze Ks Maków. Ubiorę ją na sobie. Straż pożarna była na festynie i tam były takie do psikania, bo w Makowie jest straż pożarna.
Dawaj, dawaj!
No widzicie. Ja w koszulce Makowa, tak to wygląda. Piłkarz Makowa mnie nagrywa.
Dali takiemu jednemu koledze
Zawodników pokazać?
Nie. O, tak. Jak chcesz, to tak. Możesz.
Już sobie? O.
To ile
A, nagrywanie.
Makowanie stragan, tutaj było jedzenie, ale już nie ma. No, koniec festynu z okazji awansu Ks Maków. Dodam, że miał być mecz, ale no nie ma, no bo Zajezierze zrezygnowało z wyjazdu, no bo do Zajezierza jest bardzo daleko z Makowa. To jest koło Deblina, koło Wisły, tam byłem na spływ niedaleko w poprzednie wakacje. No, może coś mi jeszcze się uda nagrać. Dobra, chciałem wam też powiedzieć, abyście wbijali na kanał Jakub X Sebastianix. Na kanale Jakub X to jest teraz nowa gra Diablo 4 i nadal robi karierę Barceloną. Natomiast na kanale Sebastianixa teraz się zaczął się turniej i tam już są pierwsze mecze, ale Polska będzie grał 12 chyba, bo ma grupę z Austrią, Finlandią i Czechami. Jeszcze, a tak a propos, to sobie zostawiłem taki kalendarz adwentowy na turniej Sebastian X. Jeszcze wbijajcie kanał do ich kolegi Christian Gaming, jakoś tak. On mało nagrywa, bo ma naukę, ale i tak wbijajcie do niego. Dobra. No może mi jeszcze coś się uda nagrać, jak nie to koniec filmu. Jestem w lesie w Nowym Makowie tutaj. Jak widzicie. Dobra, to żegnamy się w tym odcinku z opisem z Pawła Widzowie. Pa, pa!